Siemaneczko, dzisiaj zobaczycie filmik, w którym realizuję pierwszą atrakcję z mojego powietrznego challenge'u. Jest to atrakcja Flyspot, czyli atrakcja polegająca na tym, że wchodzimy do takiego tunelu aerodynamicznego i latamy w powietrzu. Na początku zobaczycie vlog, czyli od początku jak się tam wybrałem, jak było na miejscu, co robiliśmy, jak generalnie przebiegał cały proces, jak lataliśmy, a na zakończenie filmiku opowiem Wam od początku, jak wyglądał proces kupna biletów, rezerwacji, co trzeba było wziąć ze sobą, co się dostało na miejscu, jak wyglądał instruktaż, czy trzeba być tam samemu, czy można być na przykład z rodziną, jaki był poziom strachu, ekscytacji, a na koniec odpowiem na najważniejsze pytanie, czyli czy było warto. Zapraszam do oglądania. Siemaneczko, jak mnie dobrze znacie, jestem jedną z tych osób, które nie lubią długo czekać na realizację swoich celów, marzeń. Jeśli jest taka możliwość, robię to od razu. Dlatego dzisiaj spełniam pierwszą rzecz z mojej listy. Jestem na Flyspocie. Poziom strachu jest w skali szkolnej między 2,5, powiedzmy 2,5 na 6. Myślę, że będzie fajna atrakcja. Myślę, że może bardziej się będę posrany na miejscu, jak zobaczę, jak to wygląda. Jestem dzisiaj z Arturem. Nieraz pływaliśmy razem na kajakach, są filmiki, na pewno go kojarzycie. Także idziemy. Jak tam Artur, zestresowany?
Trochę tak.
<laughs> Powiem ci, że ja generalnie
<laughs> Jak przeczytałem oświadczenie, to się zestresowałem, nie? Możliwa utrata życia, tak wiesz.
nie stresowałem, ale jak zobaczyłem filmiki, to tak trochę już bardziej.
Okej. Nie wiesz, też ma ten problem z odcinkiem szyjnym, nie wiem.
Aha. <laughs>
Najwyżej umrę.
Na coś trzeba. Na coś trzeba.
Czekaj, jeszcze zegarek.
No, tylko ja nie wiem, jak to działa. <laughs>
Muszę iść, bo instrukcję tu ma.
Naciśnij przycisk, a dobra, widzisz. Naciśnij przycisk, przyłóż łazek. Zamek się otwiera. No właśnie, nie potrafimy sobie poradzić z tym, za ciężko.
Bo to nie działa.
<laughs> Czytanie, czytanie, tak no.
<laughs> Ta też.
To też.
Pa, klucze, kurde, trzeba pościągać wszystko. <laughs>
Trzymam z tyłu.
Kurde.
Okay.
See if are your shoes tight though? Because I see they look very loose.
Ah, I didn't change it.
Ah, no worries, okay?
Kadry dobre?
Myślę, że będzie git.
Cyk, nagrywa, dobra. Panowie, nie jest siłownia. Broda do góry i przed sobą delikatnie w łokciach ugięte ręce, widzicie sufit i więcej.
Trochę bardziej się zacząłem stresować. <laughs>
Siemanko, witamy w naszej kuchni.
Siemaneczko, rozgościliśmy się.
Jest, w ogóle stresu nie ma, jakby jest cudownie, spokojnie.
Ja nie idę pierwszy, to ja nie ma takiej opcji. <laughs> Nie no, wygląda to lajtowo, ale niekoniecznie musi być. Ale powiem ci, bo jak nagrywałem przed wejściem, mówiłem, że tak 2,5 stresiku na 6, a jak <laughs> zaczął opowiadać, to już tak przynajmniej 3,5. A jak pewnie będę stał tam jak ten pan, <laughs> to już pewnie będzie takie 5,5.
I taka plama pójdzie.
To chyba nie pogadamy zaraz. <laughs> Powiedz coś.
Mówię coś.
Czy ja cię słyszę, a ty?
No ja ciebie nie wiem.
Bo może źle włożyłem, kurde.
Nie no, słyszę cię, spoko. Ja mam wrażenie, że mi to zaraz tutaj wypadnie.
Zajebiste. Okej.
Otherwise, thank you guys very much, and
Thank you.
Thank you very much.
we'll see you again.
To co, idziemy położyć i zaraz wrócimy, nie? O, zajebiście było, nie?
No, mega spoko.
Kurwa. Tutaj się odkłada. Dobra, dzięki. Smacznego. Idziemy się przebrać, zanim wyślemy filmiki. Kurde, powiem, bałem się przed tym, ale w środku zajebiste uczucie.
Ale na początku to moja głowa tak wie, odruchowa tak, co to jest na dole, nie?
No. Byłem tam, jak było to do góry i w dół, takie fajne uczucie.
Zajebiste było, taki skok adrenaliny nagle się pojawił.
No.
To uczucie, jak ona ci ściąga w dół, ta siła, nie? Tak nagle czujesz ten jej ciężar, nie?
Tak. Już wszedłem i nie czułem strachu, wiesz.
No, ja tak samo. Za tym pierwszym razem może tak, nie? Jak mnie tam, wiesz, wyczepało. Ale potem to już było spoko.
Ale w ogóle jakby nie czułem takiego, wiesz, strachu przed wysokością, co normalnie mam na karuzelach czy gdzieś tam, nie?
No bo tu nie widzisz tej wysokości, nie?
No.
Myślę, że leciałbyś samolotem i byś zobaczył.
Wysokość? To byłoby inaczej.
Dlatego nie będę patrzał. Dopiero jak wyskoczę.
Masz ten numer rezerwacji?
Nie.
No bo musisz go pisać, nie?
Tak? Nie. Tam godzina i numer kasku, którego oddaliśmy.
A.
<laughs> Cholera. Niedobrze.
<laughs> 410.
<laughs> A jesteś pewien? Nie jesteś.
Najwyżej ty będziesz mieć, nie? <laughs>
Nie, czekaj, ja mam na kamerce nagrane, nie? Czas sprawdzić, który miałem numerek. 400...
Chłopak sobie nie radzi, tak by.
Informatyk.
<laughs> Czy jest na sali informatyk? No.
Dzień dobry, ekipa.
408. No, zdążyłeś, widzę. <laughs> Ale zajebista sprawa.
Już po ptokach, tak to wiesz. Siemka.
Zajebista sprawa, powiem ci, jak mam lęk, no już skończyliśmy.
Ale jak po ptokach? Serio?
No, zaczęliśmy pół godziny wcześniej i czekaj, bo żebym nie stracił. A to sobie zobacz, jak inni latają. Jak sobie bark naprawisz, to polecam. I pomimo, że mam lęk wysokości, to już jest pewne, że jadę na skok ze spadochronem. Tak. Także było zajebiście, polecamy obydwaj.
Tak, dokładnie tak, polecamy, było super, spoko, fajnie.
Jeszcze idziemy zobaczyć, jak inni. Tutaj Rafał miał przyjść zobaczyć, ale nie zdążył.
<laughs> Kurde, no 15 jest punktualnie.
<laughs> Ale powiem ci, że zajebiste. A jeszcze jest motyw, bo to jest pierwszy przelot, a drugi jest, że lecisz tam w górę, tam gdzie jest ten flyspot taki, nie? Nie wiem, czy ten.
No, widziałem właśnie to na filmiku.
No, to powiem ci, że to jest fajne i szczególnie jak tak spadasz i z powrotem, spadasz i z powrotem. No, kawka i jadę do domu, bo mam parę rzeczy do zrobienia. No to powiem tak, że poziom stresu przed był coraz większy, szczególnie jak ty wchodziłeś, ale jak już ja wszedłem, to był lajcik i kurde taka fajna euforia, a jak już był ten drugi przelot, to już było zajebiście tak naprawdę.
Nie, to drugi przelot był dla mnie.
Każda osoba ma 1,5 minuty, więc ile było nas? Sześciu, siedmiu?
Tak? Czy jakoś szybko czas leciało?
Siedmiu, więc tak, nie, szybko leciał. Po skali 1 do 6, jak oceniasz atrakcję?
6 na 6.
6 na 6.
7 na 6 nawet, to było naprawdę mega spoko.
<laughs> Też jestem w stanie tyle dać. Natomiast jakby dało mi to dużo smaku na skok ze spadochronem, jeśli mam być szczery.
No tak.
Tak jak leciliśmy tam do góry, to mówię, k***a, ale to musi być zajebiste tak w chmurach, nie? Spadać. I to ten, a ja mam lęk wysokości generalnie, wiesz. A tam chill, w ogóle zero strachu, więc tak, od początku. Flyspot polega na tym, że wchodzimy w tunel aerodynamiczny w specjalnym kombinezonie, w zatyczkach na uszy, w goglach, w kasku i sobie swobodnie latamy. Przez 1,5 minuty, następnie jest przerwa, inne osoby latają i później z powrotem latamy przez 1,5 minuty, natomiast drugi lot jest już z instruktorem. Instruktor nas bierze pod pachę i leci parę metrów w górę. Spotykamy się 30 minut przed lotem, dostajemy instruktaż, dostajemy rzeczy do ubioru, I jak już jesteśmy gotowi, zbieramy się, idziemy do specjalnego tunelu. I tutaj w tym momencie warto dodać, że nie można mieć żadnych jakichś kolczyków, buty mają być mocno zawiązane. Generalnie wiadomo, będzie tam duży opór powietrza, więc nic, co może uszkodzić ciała, nie może być odkryte. A odnośnie butów, to oczywiście, żebyśmy z nich nie wylecieli, muszą być solidnie przywiązane. Sama atrakcja jest, uważam, w mojej opinii mega przyjemna. Ja jako osoba, która ma lęk wysokości, generalnie odczuwałem pewien dyskomfort, pewien strach. Dlatego jako ostatni się ustawiłem do wyjścia. Można zobaczyć na filmiku, że odczuwam stres. Między innymi przez to, że założyłem kombinezon na odwrót. Natomiast sama atrakcja, jak już się wejdzie do tunelu, jest mega przyjemna. Na tyle przyjemna, że jak ja byłem za drugim razem, parę metrów w powietrzu, ja sobie powiedziałem, że na 100% skaczę ze spadochronem. Nie ma innej opcji, muszę to zrobić. Było to mega, mega przyjemne. Najważniejsze jest to, że jesteśmy przez cały proces przeprowadzani z instruktorem, który nam opowiada. Najpierw jeden instruktor nam opowiadał, co mamy robić, jak układać ręce. Następnie w środku jest z nami drugi instruktor, który pokazuje jakieś znaki, które pokazują na przykład, żeby wyprostować ręce czy nogi. I dzięki temu możemy się cieszyć tym takim swobodnym, przyjemnym lotem. Tutaj trzeba dodać, że generalnie można przyjść z rodziną. My sobie latamy, a rodzina patrzy, są tam sofy, jest restauracja, można popatrzeć na inne osoby, jak latają. Jeśli chodzi o kwestię formalną, biletową, to ja bilety kupiłem 20 stycznia po godzinie 20 i kupiłem to na dzień 22 stycznia na godzinę 15. Już tam wcześniejsze godziny były zajęte, natomiast 15 była jeszcze wolna. Raczej problemów z dobraniem terminu nie było, natomiast no idealnego pod siebie, bo chcieliśmy na 13, już nie było. A jak widać, raczej tragedii nie ma. Cena. Kumpel miał bilet w prezencie, więc on nic nie płacił. Ja jako osoba kupująca jeden bilet dla siebie zapłaciłem 259 zł. Gdybyśmy kupowali we dwójkę, tam było taniej o kilkanaście złotych. Podsumowując, strach był, ale lekki. Przyjemność mega duża. Duża ekscytacja, frajda, takie poczucie wolności, zero, zero takiego strachu, że coś sobie człowiek krzywdę zrobi, czy coś. Raczej skupiony jest na tym, żeby trzymać odpowiednią pozycję i odczuwać tą przyjemność z tego lotu. Oczywiście przeciwwskazaniami mogą być, jeśli ktoś ma Na przykład problemy z kręgosłupem czy barkami. Natomiast jeśli nie ma żadnych takich problemów, no to ja gorąco polecam. Nawet osoby, które mają problemy z lękiem wysokości, bo ja jakiś tam mam, no to tak jak mówię, odczuwałem przed, natomiast sama atrakcja dała mi mega, mega, mega dużo frajdy. Cena 259 zł. Wiem, że dla wielu osób jest to cena odstraszająca, bo jak słyszą, że są to dwie sesje po półtorej minuty, no to mało, tak? Natomiast powiem szczerze, że jest to wystarczający czas. To się odczuwa, te półtorej minuty, daje to dużą adrenalinę, dużą ekscytację, więc na pewno raz w życiu warto spróbować, to polecam. Dla mnie osobiście to doświadczenie sprawiło, że ja chcę zrobić wszystkie pozostałe atrakcje z mojej listy. My się udaliśmy na Flyspot do Katowic. Jak macie Silesię City Center, no to po drugiej stronie, także w samym prawie centrum Katowic. Odpowiadając na podstawowe pytanie, czy warto, mogę z całą stanowczością powiedzieć warto. Zachęcam, polecam. Na teraz to wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików, subskrypcji, łapek w górę, komentowania, odwiedzenia Flyspotu. No i co? Widzimy się na kolejnych filmikach. Na razie.